Witam. Dzisiaj jest trzeci dzień pisania strony i też drugi film w sumie, który widzisz. Uznałem, że pierwszy i drugi dzień zrobię jako jeden film. Trzeci dzień, mam nadzieję, że z czwartym będzie jako drugi film. Na końcu bym chciał nagrać jeszcze film, który w sumie zobaczysz jako pierwszy i on będzie ogólnie wyjaśniał, czemu chciałem to zrobić, czemu się tego podjąłem i tak dalej. I też kilka rzeczy bym chciał powiedzieć, które chciałbym, żebyś zrobił. Dzisiaj bym chciał się zająć po pierwsze zrobieniem jeszcze jednej tej rzeczy, info, czyli no ogólnie to, co powiem na tym filmie, powtórzone tutaj w info. To ja bym chciał już zamienić ze Steam Store na tą playlistę, którą tu mam. Playlista jest jak na razie pusta, jak widzisz. Jeszcze przynajmniej jeden produkt dzisiaj. Wszystko, co chcę dziś zrobić. Jeden produkt. Nie wiem, czy zrobię to tak, jak chciałem, czyli wiesz, nazwa, cena, krótki opis. Po prawej bym chciał dać gdzieś tutaj zdjęcie produktu. Nie mam pojęcia dalej, jak to zrobić, więc się ciebie w tym momencie zapytam. Właśnie w sumie wysłałem tą wiadomość i jak mi odpiszesz, to się tym zajmę. Jestem ciekaw, jak dużego mindfucka będziesz miał. Miałeś w tym momencie w sumie. Jak się ciebie to zapytałem, po ciul mnie to pytasz. Teraz już wiesz. Chyba tyle na dzisiaj planuję zrobić. A więc co, zacznijmy. No i jeszcze obejrzeć ten film. Tak, ten film bym chciał zrobić. Obejrzeć, jak on zrobił te tutaj kwadraty, bo chciałbym zrobić w sumie jeden. No i co, bym zaczął w sumie od tego. Informacje. I to też jako bym chciał dać info html. Tą playlistę bym wkleił tutaj. No i zobaczmy. Są informacje, idzie na stronę, która nie istnieje. No i link do playlisty. Więc to jest na teraz. No to chyba obejrzę, zobaczę, jak on robi tutaj. To w sumie w tym czasie ja bym wrzucił tutaj diva kolejnego, no tak, div i ID jako produkt, tak naprawdę. No, każdy produkt bym chciał, żeby był w konkretnym kolorze. Kolor ja bym chciał podobny do tego, ale trochę jaśniejszy. Nie wiem, jak do tego dotrę. Ok, powiedzmy to jest to, ok. Ale bym chciał trochę jaśniejszy. Powiedzmy coś takiego. I ja bym chciał to, no, produkt i wpiszmy tutaj, nie wiem, taczki. Pierwszą rzeczą będą taczki. Mamy taczki. A ja może to wrzucę tutaj pod content. O, odpisałeś mi. Float right? Czyli co, jak wrzucę w sumie ciebie w diva i jak dam, nie wiem, ID bomba, O kurwa, dobra. Dobra, dzięki. Dzięki. Ja pitole. Okej, czyli wiem, jak z tym się bawić, ale... Nie, dobra, okej. Czyli to będzie w sumie moje tymczasowe. Dam to jako image. Co robisz? I niech będzie coś takiego. Okej. Tutaj muszę dać diva. Czyli to teraz jest jako jedno. Oj, tylko jak zrobić, żeby to było... Bo niby to jest div w divie. Jak to zrobić, żeby to było na jednym poziomie? A jakbym zrobił po prostu coś takiego? Czyli w diva ID produkt. A tutaj dał float left. Spoko, dobrze wiedzieć, że to tak nie działa. Kolor ten. Ty nie tego. Background color. O. A nie, nie. Po co mi to do diva wrzucać? Skoro ja to mogę dać tutaj. Style. Float. Right. Działa! Ale bym chciał jeszcze padding 10 pikseli. Yo, mamy to. Yeah, let's go. Minimum height. Niech będzie 150 pikseli. Ok, bo to zdjęcie chcę tu wrzucić inne, ale te taczki to ja może dam jako, nie wiem, takiego H1, a nie, do H2. Niech to nie będą zwykłe taczki, tylko taczki chyba deluxe, ale taczki, jej! Tylko czemu ty... A jak dam to wszystko jako H2? O, jak to dam do H2, to to nie będzie schodziło w dół, okej. To w sumie znajdę sobie jakieś zdjęcie taczek i... Dobra, znajdę po prostu na Allegro czy na innym sklepie taczki, ich ceny. Zaraz zobaczysz, co wymyśliłem. No dobra, więc mam. W sumie nie, ja ten opis bym chciał dać na lewą stronę, ale dobra, tymczasem to, co ja mogę zrobić, to cenę dajmy 199, 99 zł. Jasne. Taczki Ultra Deluxe. Zdjęcie też wrzućmy. Dobra, mam w paczkomacie, teraz jest taka, ale wrzućmy tutaj taczki. Mamy taczki JPG. No i git, mamy taczki. Mamy pierwszy produkt. Czy jest tutaj coś takiego jak border? Border, o! Ale tu w sumie zobaczmy. Zobaczmy. Jest, jak chcę, jak zrobić bordery. To cały czas na to wciskam. Solid, ok.
Mamy border, jo. Yes. Czym ty się będziesz różnił? Dobra, no okej, niech będzie takie. Ale border bym chciał trochę większy. Niech będzie 8 pikseli. Okej, mamy border. Jakbym wrzucił kolejny produkt, powiedzmy tutaj. Zróbmy coś takiego. Let's go. Jeden. No i mam trzy te cale, sale, dobra. Bo tak szczerze to będzie cała strona. Zostało mi tylko wymyślić to. No i żeby to jakoś lepiej wyglądało tak w sumie. I to w sumie ja bym zrobił tak: kontakt, kopiuj, wklej. I zmieńmy z kontakt na info. Dobra. Tylko ja bym chciał w info wrzucić. Tutaj w sumie wrzućmy tego lobstera. O. No i mam trzy strony. A te taczki tu ja bym chciał dać też pod ceną. Jak to na Allegro w sumie wygląda? Przewidziana dostawa, niech będzie. Tak i przewidywana dostawa do. Coś tu jeszcze ciekawego. Dodaj, no to też przydałoby się dać w border. Tutaj może dam radę wcisnąć jeszcze diva jako kup. Po prostu. Border width w sumie zostawię. No i w sumie sam kolor tutaj. Kolor zróbmy coś, żeby nie chcę tego, tak jak ma Allegro. Kup teraz. Dobrze. Tylko że ja tu potrzebuję min width, nie wiem, 50 pikseli wystarczy? Trochę więcej, 80 dajmy. 80 pikseli, dajmy tutaj też padding 3 piksele. Nie będę tego, tylko dajmy navy, bo to, że to też jest taki spoko kolor. O, tak! Tutaj walnę BR-a. To wyjdzie mi chyba. Co? Okej. Nie wiem. 1, 2. To jest jak tak tam. O, to może być fajne. 4. To jest większe. No, to może jednak 70 pikseli. Jest mniejsze. Ale dobra, wiem, żeby to dać jako P. Aha.
O, chyba skopiuję może już ciebie, powiedzmy. Pyk, wklejmy. Bo ja bym chciał ciebie jako taczki zapisać. O. No przycisk kup teraz nie będzie działał. To nie będzie działało, jedynie ten napis. A href. O. I teraz i zdjęcie, i to mi da, przerzuci mnie tu. Teraz otworzę sobie taczki. Taczki. I tutaj ja bym chciał jako produkt wziął, jako cały ten div, bez minimum height. Minimum height ja bym dał na wysokość strony, jak jest tutaj pod contentem. Ok. Co jest? Aha, bo ja do produktu nie wrzuciłem nic, czyli muszę to dać jako jeszcze div ID produkt. Co się z tym? Aha, co? Co ja tu mam? Czemu ja to mam tak? Ok, jest to, co jest. Ok, w tej stronie to muszę powiększyć do... W sumie na oko to powiększę tutaj. 690. Jak ulał. Proszę cię, patrz na to. No i git, wszystko mi działa. I chyba zrobimy teraz na szybko stronę taczek. Wrzuciłbym tutaj opis i tak dalej. Ciebie skopiuję. Wkleimy tu. Mamy to. Tylko tutaj ja bym zrobił zdjęcie taczek większe. Czemu to jest takie niskie? Aha, bo tu mamy minimum height. Nieważne. Minimum height, nie wiem, chyba niech będzie takie. To mi odpowiada. Te taczki są trochę zbyt wąskie. Będzie. Mamy taczki. I wrzuciłbym teraz tutaj opis, wiadomo. Dobra, mam. Znaczy mam. Skopiowałem opis z Wikipedii. On się przyda. No i mam mniej więcej jakiś tekst. Tylko ja muszę go jeszcze wziąć i wyjustować. Text align, ok. Bym chciał text align justify. No i git. Tu jest trochę za bardzo ten odstęp. O, jestem, dobra. To zróbmy takie 10 pikseli.
Żeby był odstęp od tego. Czy jak dam tutaj taba, czyli to jest jako jeden tekst akapit. Akapit w HTML. P po prostu. O, i to się fajnie Dobra, niech będzie. Chciałbym na dole dodać. Tutaj tak naprawdę muszę dodać teraz to. To. Wrzucimy tutaj i to wrzucimy. O. To wrzucić. Pyk. Enter, zamknąć tu, Enter. Wszystko ładnie wyglądało też. No i git, mi to się podoba. To nie jest aż tak ambitne, jak chciałem na początku. Co, chyba tyle na dzisiaj. A następnym razem bym chciał już to dokończyć. No, czyli wymyślić kolejne dwa produkty. Tu chyba tyle bym zrobił. To i tak będzie całkiem dobra strona, mi się wydaje. Więc w sumie spotkamy się jeszcze raz. A z twojej perspektywy to za chwilę. Chuj, nie jestem przygotowany. <laughs> Jej, cieszy mnie to. Czwarty i ostatni dzień, bądź spotkanie. 3 godziny, ja bym chciał... No pewnie mi zajdzie to z godzinę. Skończyć już wszystko. A co chciałbym dzisiaj zrobić? Otóż tak. Po pierwsze bym chciał zrobić drugi i trzeci produkt. Do tego produktu wrzucić opinię. Nie będzie możliwości wstawienia opinii. Nie wymyśliłem jeszcze, co będzie w tych opiniach, ale będzie pozytywna i negatywna. Do tych opinii bym chciał zrobić takie menu. Coś takiego powiedzmy. Takie, że naciskam i się pojawiają. To jest akurat no coś, co mi się wydaje, że będzie ciekawie zrobić. Chciałbym, kontakt zostawiam jak jest, w informacje wpisać ogólnie te informacje, czemu to zrobiłem i tak dalej. To wpiszę albo teraz na nagraniu, albo zaraz po skończeniu nagrania. No i chyba to wszystko. Coś, co bym chciał teraz już zrobić na starcie. A nie wiem jak dokładnie, pamiętam jak to było. Background color. A, czyli nie kolor, tylko image. Background image. I sobie już przygotowałem tutaj obrazek pod tytułem Bedrock. Żeby to nie było tego białego wokół. A to może być czarne, nie wygląda źle. I na te strony, w sumie na wszystko będę musiał to wrzucić. Okej, powinno być wszystko. Jest, jest, jest i jest. To jest pierwsza rzecz. Drugą rzecz to chyba kolejne produkty. Drugim produktem będzie łopata, a trzecim będą grabie. No i zapiszmy sobie, nie będę jakoś tego inaczej brał, a wezmę tak samo, tylko z małą różnicą. A ta różnica to jest dostawa, do kiedy jest przewidywane, cenę zmienić, zmienić dokąd prowadzi link. I jak teraz to odświeżę, zdjęcie nie istnieje, cena jest. Trzecią rzeczą będą grabie, to w sumie tak samo wrzucę.
No i z głównej strony to na tyle. No jedne co to zdjęcia wziąć, więc szybko wybiorę jakieś. Dobra, zdjęcia mam. I jedyne, co mi to tak naprawdę zmienić rozszerzenie. I mamy trzy przedmioty. I chyba tak zostanie teraz. To powinno prowadzić do strony, która nie istnieje. I to też, albo żeby nie było. Teraz się chyba zajmę tym, czyli drugi box, w którym będą opinie. Tylko jak ja to chcę zrobić, to nie wiem, żeby to też było spoko. Żeby to się automatycznie też wydłużyło. To teraz wchodzę w stronę z taczkami. Tutaj pod tym bym chciał dać, niech będzie na takiej wysokości. Opinie. Niech będzie opinie. Po naciśnięciu powinno się otworzyć pole z opiniami. Jak ja to chcę zrobić, to nie wiem. A, zobaczę, jak to wygląda. Chciałbym coś takiego, żeby to się otworzyło i były opinie. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Ja po prostu wezmę i napiszę to jako kolejny div, tu wrzucę kolejny blok i opinię po prostu napiszę ręcznie bez żadnych menu. Tak, bo jak na początku mówiłem, że nie chcę się bawić w CSS-a, a jednak się ostatecznie bawię, to tutaj w JavaScripta actually nie chce mi się bawić. To już na następną stronę jakbym miał tworzyć. Po prostu napiszę tę opinię. Produkt. To jest, tylko bym chciał pyk, opinię, o, w tym miejscu opinię. Dobra, ilość opinii, dwie. Ok, niech będzie tak. I tutaj bym chciał zrobić diva z ID positive i kolejnego diva z ID negative. I ja bym tutaj dał tak, nie. To mamy dwa divy, hashtag pos, hashtag neg. Teraz bym chciał tutaj border style width i color. Ok, pyk. Ale kolor bym dał navy. Za dużo. 2 piksele. Żeby to była tak ledwo zauważalna opinia. Ok, trochę to się wydłuży. O jakieś 10 pikseli. To dodajmy. A może 700 akurat wejdzie. 702. Ok, czyli mam to i opinię. Jak ja chcę, żeby opinie wyglądały? Użytkownik druid. Dajmy tak. To też muszę wydłużyć. Nie wiem, o ile muszę to wydłużyć. 690.
30. Okej, tu już żebym się jebnął. Okej, rodzaj opinii. A tylko czemu i jest takie, ma być takie i. Okej. Na pozytywną dajmy green. No, a na negatywną będzie czerwony. Pozytywna treść. Zapiszę jakąś treść tej opinii. Nie wiem, jedno zdanie. A do negatywnej dam po prostu trzy słowa. No i mamy dwie opinie. Przekopiować na tamtą i strona będzie gotowa. I tyle. Mogę skopiować taczki. Ctrl C, V i V i zmieniamy nazwę na łopata, grabie. Zobaczmy. Wszystko prowadzi na razie do taczek, ale to się zmieni. Czyli po pierwsze tutaj. Ok, czyli to jest PNG. No i git. Cenę zmienić na 100 zł. Środy. No i ten opis. Mamy do łopaty. Ok, to grabie w sumie też zmieńmy od razu. No i mamy. Jeszcze tylko zmienić to. Zmienić do kiedy. No i tyle. No i mamy. Pozmieniam opisy do łopaty i opinie do łopaty. Wezmę opis z Wikipedii, tak samo jak z taczek. A tymczasem zapiszę sobie tutaj opinię inną.
No dobra, mam już opis łopaty, dwie opinie, no i się wezmę teraz za grabie. A, jeszcze łopatę jakąś bym chciał, bo to była taczka Ultra Deluxe. To dajmy łopata ze stali nierdzewnej. No i grabie. Ostatnia rzecz. Kto do mnie teraz pisze? Zostało mi tylko wziąć się za grabie. Muszę. No tak naprawdę tylko opis. Grabie. Potem wymyślę coś tu ciekawego. Szukasz grabi. Zrobiłem na grabie. Tak szczerze, wydaje mi się, że to już jest tyle. Jeśli chodzi o tą całą stronę. Nie wiem, co tu bym więcej wymyślił. Mam wszystko zrobione. Strona jest done. Gotowa. Jedyne co, to w informację wpiszę krótki opis. Jest, tylko ja bym chciał kolor inny dać. Wywalam zdjęcie. Wywalam zdjęcie, mam to, wpisuję tutaj. Tylko jeszcze tekst, kolor white. No i piszemy. Jest informacja. Ile mi zajęło tą stronę robić? W sumie chwila, zliczę sobie wszystkie godziny, ile mi to zajęło. Wpiszę tam, plus to, no i będę miał estimate, ile godzin mi zajęła łącznie ta strona robienie. No dobra. Więc wyszło mi... Mamy pierwsze zdanie. O.
A więc tak, zrobiłem taką oto stronę. Nie jest może największym dziełem sztuki, ale jest na pewno czymś, co stworzyłem ja całkowicie od zera. No, właśnie tak pokażę Ci w sumie, jak wygląda calutki kod. Nie jest on może jakiś bardzo zadziwiający, ale co? Masz kod. Chciałem też, żeby on wyglądał fajnie, czyli wiesz, odstępy pomiędzy linijkami, żeby to było czytelne, divy po tabulatorach. Wydaje mi się, że nic tu nie jest zrobione bardzo źle. O, coś, co napisałem na początku. Bye bye.